Witajcie na poszukiwaniach. Dzisiaj bardziej bushcraft będzie. Kolega już rozłożony. Ja oczywiście zapomniałem śledzi do namiotu, ale zaraz sobie jakoś poradzimy.
Powinno ci tak.
O, tutaj kolega ma śledzie.
Chodź.
Zaraz ogarniemy to wszystko i pokażemy, jak to wygląda. Dobra, udało się ogarnąć namiocik na momencie. Trochę syfu w środku, ale trzeba spakować się. I czas zacząć poszukiwania. Tutaj ogólnie taka miejscówka jest. Wtopieni w tłum drzew.
Ej, tu było też fajne miejsce.
Tu mamy stoisko swoje tam rozłożone. A tutaj jesteśmy na polu, na którym będziemy szukać. Wypadały kiedyś fajne monety tutaj. A teraz jest przeorane. I właśnie zobaczymy, co, co z tego będzie. Myślę, że będzie fajnie.
Tak nie zakłócać się.
Dobra, widzowie, zaczynamy wykopki. Ciężko się tu chodzi, bo doły są. No ale dobra. Może uda się nagrać pierwszy fajny fant z wami. Także tryb jednoczesny
Zaściąłem ty bieg. Ej, ale jest bajka, ty.
i zaczynamy. Koledze się bardzo podoba. Mówi, że jest bajka. No jest bajka, fajny zachód ogólnie się robi. A mamy całą noc jeszcze. No i zobaczymy, co tu będzie.
Wrzuca ci się detektor?
Nie.
O! Słyszałeś? Ej, Tomek, dobra, nie będę owijał w bawełnę, no. Jest prosty jak strzała, nie?
Kolega coś ma, a ja? A ja nie wiem.
Dobra, ty, kółeczko od szczepionki. Szczepionki.
Co?
Dupa, kółeczko od szczepionki.
Co tu jest ciekawego? Nie wiem, czy wy to w ogóle widzicie. Muszę się poprawić.
To jest tutaj coś. Pierwszy sygnał. Pozłotko. Od czegoś. Wybieramy, oczyszczamy pole. I widzimy się przy kolejnym ciekawym, myślę, sygnale. Mamy sygnał czwarty już. Ten lepszy, bo wcześniej nagrywałem. Zobaczymy, co to teraz z tego dołka wypadnie. Muszę też się skupiać, żeby wam dobrze pokazywać to to.
Mam piąty sygnał.
Dobra. Zostało wykopane. I co to jest? Kapsel zgnieciony.
Ja mam dalszą część tego, tego dziadostwa.
Ja mam łuskę. Znalazłem.
Co znalazłem?
Łuskę, a kolega zadowolony, bo
O! Jest monetka. Ale monetka, patrz, przedmuchałem. Dwa złote P R L.
ale monetka.
Ale jest.
Nie wiem, czy to widać.
Ale jest.
Raczej nie będzie widać.
Przedmuchałem tylko, wiesz?
Dwa złote P R L. Wyciągasz?
Wiesz. Stan jaki? Czytelny dosyć.
No. Dobra, gratulacje.
Dziękuję.
<laughs>
<laughs> No i będziesz polewał teraz, na pewno.
No dobra, namu-
No ja już mam piąty sygnał, a ty?
namówiłeś. Też piąty miałem. Ja łuskę, ty monetę.
A i tak masz ciekawy. To ta, ten P R L jest warty tyle, co ta łuska praktycznie.
No nie wiem, nie wiem, ale jeszcze kawałek jest, może dojdziemy wtedy i, i zobaczymy.
No zobaczymy.
No dobra, widzimy się przy kolejnym sygnale znowu. Szedłem sobie. Fajny sygnał był, nawet nie kopię, bo jest to na wierzchu. Jest monetka.
Jest monetka. Ej, jak się ładnie.
Zobacz.
Kopiejka?
Jeszcze nie wiem.
pięć złotych z P R L? Tak, chyba pięć złotych z P R L-a.
Tak, pięć złotych P R L.
Gratuluję monetki. Kurde, oła, oła ciekawe jest, no to wygrywasz.
Bez kopania.
Bez kopania.
<laughs>
Moneta i łuska, ja tylko moneta.
No.
A już coś za mną.
A jeszcze kawałek pola jest. Także nie poddajemy się. I szukamy dalej.
Ja to włączyłem ten filma.
Byliśmy na poszukiwaniach, na razie po polu. Nie wiem, z piętnaście dwadzieścia pięć minut. Przerwę sobie zrobiliśmy. Trochę zgłodniliśmy. Tutaj o, proszę bardzo. Piesek też zgłodniał. Też sobie szama. To zaraz coś sobie upichcimy. I lecimy dalej. Zanim ruszymy, to już pewnie będzie ciemno. Także trzeba będzie czołówki założyć i ogień. Także tak to właśnie wygląda.
Fajnie pole.
Klimacik jest ogólnie. W ogóle polecamy na taki wypad. Poszukiwania i bushcraft. Coś pięknego. U nas taka akcja. Dzieje się. Trochę <laughs> za blisko. Ta kuchenka jest ognia, ale możemy przestawić. O. Troszkę ognia zmniejszyć. I ogólnie polecam taką kucheneczkę. Praktyczna jest. W takiej walizce się mieści. Tutaj ognisko na kiełbaski z kija. A ja boczuś. Smacznego. No widzowie, jak widzicie, siedzimy sobie. Ognisko się pali. Nawet chyba za bardzo się pali, bo to trzeba kontrolować.
A, pali się mocno. Widziałeś? Co, Nikuś? Gdzie ty jesteś, piesku, co?
Jesteśmy czujni. Czujni jesteśmy oczywiście.
Ja się odsunę.
Kanapeczki mamy sobie.
O.
Jemy.
Zdrówko.
Drineczki.
Dalej się jednym.
Zdróweczko.
O, cyk.
Za te skarby jeszcze co siedzą w ziemi i jeszcze nam się nie pokazały. Na razie do tej chwili same druty, dwie monety, kilka łusek
Też miałem parę, no.
i co jeszcze?
I nic ciekawego, no pazłotko nieraz się trafiło. Już się człowiek łudził, że coś może być.
Dużo gwoździ oczywiście, jak to wiadomo na polu.
Ale piekło, piekło.
Ach. No i, i co?
Tak.
Zjemy sobie, wypijemy drineczka
Idziemy dalej.
i lecimy dalej sobie. Tutaj pies mi maltretuje namiocik. No ale ogólnie jak jest? Fajnie jest?
Zajebiście jest.
Fajnie jest, nie?
Bajka. W ogóle ta noc, teraz te noce ciepłe. Zobacz, jakby było już zimno nad wodą, jak żeśmy nocowali.
Ogólnie noce są może i ciepłe, ale pod względem komarów to
No tak.
to nie.
Co niunia? Co niunia? Mhm. Co szukasz?
Mamy odstrasza, od, odstraszacza <laughs> dzików i innej zwierzyny, jakby co.
Ty patrz.
Nasz przewodnik.
Nikuś? Jesteś z miasta.
Pięknie słychać ptaszki, jak śpiewają sobie.
Ale jak, no? No bajka. Światło gaśnie, trzeba dać. Bo zaraz nie, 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 nie widać kamerce, wiesz? O, teraz będzie już jaśniej. Teraz już coś widać.
No i tak, tak się żyje tutaj u nas, no.
Cyk. Nika, pierwsza twoja nocka, co?
Trochę jeszcze zjemy i ruszymy dalej na poszukiwania. To się włączę jeszcze. A na razie
Na razie trzeba na, na, naładować szczęście.
o bateryjkę jeszcze trzeba zmienić w kamerce. Na razie to jest tak.
Oj. Ci mówię.
Zjedliśmy, czekaliśmy.
Kawałek ruszył.
Mamy gościa. Nie wiem, czy będzie widać.
Ale piękny,
Ropuszka ucieka. Dobra, nie męczę. O, tu już piesek będzie ją przejmował. Ale chyba nie. Dobra, nie będę na niej świecił, bo... Chodź, Najka. Idziemy dalej.
Szukamy sobie. Noc już jest. Ziemia się zapada trochę, ale... O! Coś na wierzchu jest. Drut. Chyba. No nie, puszka. Puszki nie chcemy. Sygnałek był. Nie wiem, czy widać. Ale jest. dziesięć groszy P R L.
Super, tak, od na to godzinę gratuluję. Super. Kurde, to super, dobrze, dobrze, widzisz, tak?
Wyłoniła się. Ale komary, komary wam powiem, widzowie, gryzą niesamowicie.
Nie zachęca?
To jest survival normalnie. Bo tu Najka się bawi z właścicielem.
Ale tu masz.
A Najka też szuka. Tylko trochę inaczej.
<laughs>
<laughs>
Będziesz spać ze mną pod namiotem dzisiaj, tak? Pieseczek.
Dobra, i szukamy dalej.
No to masz fajnie.
Druga, druga monetka już.
Ej, Tomek, ale fajnie, że kurde wyszedłeś teraz i siadła ci monetka. Nie zachęca to trochę? Mnie to zachęciło w chuj.
Znaczy sygnał był taki, że wiedziałem, że to monetka, ale...
No tak, ale nie zmotywowało cię to tak do poszukiwań? Mnie to w chuj. Że siadła ci monetka, właśnie.
No ogólnie każda znajdka
Nie?
jakoś tak motywuje do, do działania, nie? No ale szukamy dalej. Nie poddajemy się. Widzimy się przy kolejnym sygnale fajnym. Mam nadzieję, bo na razie to tak same druty i aluminium. Tutaj kolega coś tam piszczy, ale chyba nic nie ma.
Nie, za późno, to.
Idziemy, idziemy i kolejny sygnał jest. Ładny sygnał. Wiemy.
Wiemy i co to może być. Jest już tutaj gdzieś. No. Amelinium. Się włączam, bo, bo sygnał był. Nie blaszka.
Spójrz na te korony. No i fajnie, że pomogłeś.
Druga dwadzieścia. Najka nie pozwala mi iść dalej.
To nie. Tu zaraz prowadzimy koleżkę.
No, obudziła się.
No bo odszedłem, wiesz?
I poszła.
Misiu. Misiu.
Poszła do właściciela.
Dobra, możemy telefon. Telefon. Spójrz na te niebo.
Biwak dalej trwa. Godzina jest druga trzydzieści dziewięć. O, teraz widać. Jedziemy dalej szukać.
Idę szukać, no.
Póki co żadnej srebrnej monety jeszcze nie było.
Spójrz na księżyc, czy widać księżyc, popatrz.
Księżyca jeszcze nie widać, ale właśnie nie wiem.
Ja tam już widzę. No nie, odsuń się troszeczkę.
Widać jakaś kropeczka w kamerze, no.
Pewnie ta, pewnie może, może widać.
Jak będzie widać, to wam pokażemy, ale na razie idziemy szukać skarbów.
Bo się już jasno robi. Ja się rozjaśnia się to, już to rzeczywiście.
Także bierzemy rutusy, gasimy lampeczkę i idziemy.
Hmm.
No to masz.
O, dziękuję ci bardzo, bo właśnie tego nie wiem. O, wiesz, to zadowolony bym był z pełna z tego. Spójrz, jak się już rozjaśniło. Rozjaśniło.
No.
Słupy widać normalnie.
Jest guzik. Guzik wypadł. Guzik wypadł.
Zaraz go oczyścimy. Ale z tej strony nie widać nic.
Jest, widać jest. Pokaż. Nie, no nie widać.
No właśnie nie. Yy, coś tam napisane jest.
Napis jest. Nie no fajnie, najfajniejszy fan dzisiaj. No i gratuluję.
Coś tam pod kątem widać.
Hmm.
Ale
Z przodu nic.
polski raczej, nie? Nie? Mi się wydaje, że polski. No trzeba dojrzeć dobrze, bo nie wiem. Ciemno jest. Godzina trzecia nad ranem. A my chodzimy jak debile po polu i szukamy fantów. <laughs> Dobra, widzimy się na kolejnym sygnale fajnym. Długo nic. Tak chodzimy, chodzimy. Już godzina jest, już wam mówię, trzecia czterdzieści dwa. Jest monetka.
Szeląg litewski, ale w bardzo kiepskim stanie, zobacz.
Nie wiem, czy będzie tak to widać, ale chyba nie będzie widać. No stan taki
Opłakany.
nie za ciekawy, ale monetka.
No ale monetka, no stary stan. Stara, stara chociaż jest.
No. Już wam pokażę, że nawet widno jest.
Widno jest, no. Możemy się zaraz położyć.
Chodzimy to od, chodzimy to od wczoraj.
Idź się zaraz położyć trochę.
No minęło niecałe, ile, pięć minut. Kolejna moneta.
Kopiejka. Dzisiaj Jacuś dominuje. W monetach.
Kurwa, pięknie, nie?
No.
W końcu coś jakiegoś takiego innego, niespodziewanego.
Ja dwie znalazłem bez kopania na wierzchu.
No.
A ty cztery. Czy pięć nawet.
Już pięć.
Żeś wykopał. No i pięknie. Widno już się zrobiło, już nawet latarki nie są potrzebne.
No. No nie są, nie są właśnie.
<laughs> No już, już nawet kopię, już pimpuś kopie.
A Nikuś chce już spać też. O, ona, ona chce już spać. O, kopiesz kopiejkę? Ty kopiesz kopiejkę?
Dobra, szukamy dalej.